W słoneczne niedzielne przedpołudnie w Berlinie odbył się Bieg Pamięci Bohaterów Powstania Warszawskiego tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, zorganizowany przez Ambasadę R P w Niemczech. Uczestnicy spotkali się przed pięknym pałacem Charlottenburg, aby uczcić pamięć bohaterów, zarówno żołnierzy Armii Krajowej, jak i cywilów Warszawy. Trasa biegu liczyła trzy kilometry, prowadząc wokół pałacowego parku, przyciągając uwagę Berlińczyków. To wydarzenie miało ogromne znaczenie, przypominając o bohaterskich czynach i cierpieniach Polski i Europy w tamtym tragicznym okresie. Przez lata trwał trudny proces przypominania Niemcom o ich niewygodnej historii i konieczności rozliczenia się z przeszłością.
Ich bedanke mich äh, bei Herrn äh, Botschaft, Botschafter äh, von Polen, ja, äh, für, äh, für Gelegenheit, äh, diese Gedenklauf äh, teilgenommen zu haben. Ja. Und ja, ich, ich habe äh, auch äh, diese Einladung äh, aus meinem Kollegen äh, in Berlin, ja, Oberst äh, Miro. Ja. Und ja, das war große Ehre äh, für mich. Ja, und äh, ich habe große Respekt äh, polnischen Soldaten äh, in neunzehnhundertvierundvierzig in Warschau und auch äh, für äh, Zivilisten, Zivilisten in Warschau auch äh, beim äh, Widerstand.
Bieg Pamięci Bohaterów Powstania Warszawskiego był wyrazem dążenia do pojednania i zrozumienia między narodami. Organizatorzy chcieli podkreślić, że ta tragiczna historia jest naszym wspólnym dziedzictwem, z którego warto czerpać nauki.
Jest to pierwsza duża inicjatywa zorganizowana wspólnie z attaché obrony, z nowym attaché obrony, panem pułkownikiem Mirosławem Klimczakiem i z polskimi trenerami, którzy tutaj w Berlinie pracują, którzy trenują właśnie polskie dzieci, polską młodzież w Berlinie i wspólnie z taką liczną frekwencją zorganizowaliśmy bieg z okazji pamięci bohaterów Powstania Warszawskiego. W weekend, czyli tuż przed oficjalnymi obchodami w Polsce pierwszego sierpnia, ale to jest bardzo ważne, że w tym naszym biegu wzięła udział zarówno Polonia, jak również nasi niemieccy partnerzy i dużo naszych sojuszników z NATO, z innych krajów europejskich i krajów świata. To jest też zasługa właśnie nasze, naszego nowego attaché obrony.
Wszystkich serdecznie zapraszamy do tego, żeby się po prostu łączyli i nie stanowili dla siebie konkurencji, a po prostu bardziej chcieli współpracować, żeby nas było więcej i żebyśmy też jakby towarzysko się spotykali i pokazywali, że jednak jest to dla nas ważne. A jeszcze szczególnie dzisiaj przy takim historycznym wydarzeniu, gdzie by powinniśmy w zasadzie też jakby pokazać właśnie to, co jest dla nas ważnych Polaków, szczególnie tutaj przebywających za granicą, gdzie jesteśmy z daleka od tej ojczyzny, gdzie po prostu nie mamy jakby Też takiego wsparcia, takiego zaplecza jakby i nawet rodzinnego często, bo bardzo jest też takich samotnych ludzi z tego powodu, że właściwie wyjechali na emigrację, więc dla nich sport jest jakby też taką <laughs> psychologiczną trochę terapią niejednokrotnie. I my to świetnie rozumiemy i też w związku z tym tak naprawdę chcemy, żeby jak najwięcej i jak najmłodsi także do nas docierali, prawda? Bo też to, co my przekazujemy tak naprawdę naszym potomnym, naszym dzieciom, jak my ich wychowujemy, w jakich wzorcach, w jakich priorytetach, będzie stanowiło to, kim oni później będą w przyszłości.
Dla budowy autentycznej, wspólnej i solidarnej Unii Europejskiej niezbędne jest rozwiązanie nierozwiązanych spraw z historii.
No uważam, że bardzo ważne, że wychodzimy tu z ambasady z taką inicjatywą dla no, dosyć dużego tutaj grona ludzi w Berlinie, w Niemczech. Także powinniśmy pokazywać i jak najbardziej popieram to również ze swojej strony, ze strony ataszatu obrony w Berlinie, żeby jednoczyć tych ludzi wokół takich wspaniałych idei, celów, upamiętnienia ludzi, którzy odeszli. A szczególnie tego, tego powstania, to, które właśnie to dzisiaj, dzisiaj no, to jest wa- ważne dla nas, ważne, jak najbardziej.
To wydarzenie umożliwiło zacieśnienie więzi między Polonią, niemieckimi partnerami oraz partnerami z całego świata.
I think that really just shows the depth of the friendship that we have with Poland. And, uh, and it's never been more important than right now. Well, the Warsaw Uprising against the Third Reich was instrumental in, in, in its defeat. And just countries coming together to stand up against fascism and to defeat and defeat uh, the Third Reich. And I think and that just shows the beginning of a close friendship with Poland that has only grown stronger.
Wielu ludzi oddało hołd tym, którzy zginęli, broniąc wolności i niepodległości.
Mieszkam w Niemczech już no, prawie dwadzieścia lat i zobaczyłam w internecie ogłoszenie o tym biegu i jako pamiątka czy wspomnienie Powstania Warszawskiego i stwierdziłam, że to jest super pomysł, bardzo fajna idea i dlatego zdecydowałam się pobiec. Trzeba, żebyśmy nie zapomnieli wszyscy o tym, co kiedyś było.
Przebiegłem dwa okrążenia tego biegu. Uważam, że warto brać w nim udział, ponieważ trzeba uczcić e, pamięć wszystkich patriotów, którzy oddali życie za naszą ojczyznę.
Bieg Pamięci Bohaterów Powstania Warszawskiego przypomniał o naszej wspólnej historii i podkreślił potrzebę szacunku i zrozumienia dla przeszłości, co pozwala nam wspólnie budować lepszy i bardziej zjednoczony świat. Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.